No siemano wszystkim. Rozpoczęliśmy żniwa. Objechał dookoła już zbiornik. Tego nie ma czasu na wstępy. Tylko będziemy jechać od razu. Sypiemy na pronarkę najpierw. I na pronarce będzie stało. Na miedzy jest jeszcze jedna przyczepa drewniana. A resztę będziemy wywrotką najwyżej, no. Najwyżej kiprować do garażu, bo nie ma innej opcji. Jeszcze koguta nie włączył, ale już kombajnista kazał iść po ciągnik. Poczekamy. Nie zapowiada się źle tutaj ten owies. Mówię, dookoła to objechał. I cały zbiornik. Najważniejsze, że wyschło. Zestaw tak wygląda. Owies lekki, tak więc 60 sobie poradzi. W poprzednim vlogu wam mówiłem, że ten duży jest do kosiarki zaczepiony. Jutro będę kosił i nie chce mi się odczepiać. Sucho jest. Bo teraz nadają do końca sierpnia upały, więc żadnych przygód tu nie powinno być. A w razie czego to podjedzie się tamtym i linka. Ale nie ma takiej opcji. Tu jest zawsze mokro, a teraz normalnie kombajn przejeżdża. Dobra, włączył koguta. To też nie będzie. No i sypie.
Zobaczymy, jak to będzie. Nasypię cały zbiornik, to wam pokażę. I to jest jeden zbiornik z bizona na takiej pronarce. Wysypany. Owies no to jest lekki. No wiadomo, inaczej to na wagę się bierze, ale tyle to jest jeden zbiornik. No mówię, jakby to kogoś ciekawiło, nie? Ogólnie z 4-5 powinno się tutaj czubato zmieścić. Wiedzie dookoła. A nie, bo jeszcze tutaj wziął, to może jadę już za nim i widzimy się. Dobra, znowu zrobił dookoła rundę i sypiemy. A się kurzy. Ale ładnie, czysto kosi. No.
Ten daszek weź mi podegnij, ten daszek, bo tam się...
Tak?
No, no, no. Dobra, dobra.
Dobra. Dobra. I ten ryk bizona, to jest coś pięknego. Ogólnie powiem wam, że To jest taki klimat chyba polskich sianokosów. Ryk bizona i 60 na polu. Najpiękniejsze co może być. Wiem, że teraz na innych gospodarstwach to wiecie, no nowszy sprzęt rządzi. Ale tutaj u nas, na takim areale to śmiało się ten sprzęt sprawdza. My tu jeszcze jeden, no 4 ogólnie powinny wejść tutaj zbiorniki. To chyba pójdzie na sprzedaż cała. Od razu na początek, znaczy ogólnie wszystko będzie na sprzedaż. Tylko tej nawet nie będę wysypywał, a resztę trzeba będzie do garażu sypać. Dobra, jeździmy za kombajnem, żeby się nie nudzić, zaraz znowu będzie sypał. Dawno nie było u mnie vlogów tak typowo z jakiejś roboty. Czasami nagram coś z bronowania, nie wiem, zorki. Ale to już sami mówiliście, że się pomału robi nudne. Czy ja nagrywam to, na co jest czas, nie? Na przykład zimowa orka, no to już jest, mówię, mam czas, to sobie nagrywam. Ze żniw nie zawsze jest czas, żeby coś nagrać. Aczkolwiek teraz jakoś mi się tak dzień ułożył, że jest na spokojnie, bo jest pogoda, to jest najważniejsze. Nawet mogę przyczepę jedną tutaj ustawić i nic się nie stanie wtedy. Bo są pogody, więc mogę wam coś ponagrywać. Ale sami powiedzcie i napiszcie w komentarzu, bo jak na polnego to zboże ładne, nie? Tam do tej sadzawki jest, mówię, najlepsza ziemia i to się odznacza. Zobaczcie, tutaj już jest słabiej, a tam no to naprawdę ładnie sypie. Dobra, włączył koguta, sypiemy. Na czwórce pod górę daje radę. A wyjdziemy zobaczyć. Kurde, wszystko mi wieje prosto na mnie. Tak sobie może jeszcze ujęcie zrobię. A ogólnie w tym vlogu bardzo chciałbym serdecznie pozdrowić moją Natalkę. Masz serdeczne pozdrowienia dla całej twojej rodzinki, dla Przemka, dla taty, dla mamy. Serdecznie was pozdrawiam na tym vlogu. I takie cyk ujęcie dla was. Może na miniaturkę mi się nawet uda uchwycić.
Dobra, przyjechaliśmy po kolejną przyczepę. Tamta jest już prawie pełna, jeszcze tam zbiornik wejdzie i to nie cały, a może i cały, no zobaczymy. Ale trzeba będzie brać tą wywrotkę i kiprować do garażu. O to się trochę boję, bo jestem sam. I tu się schodzi, no nawet z podczepieniem przyczepy długo. Żeby ktoś podczepił, to by było lepiej, no ale niestety. Trochę nam się zejdzie. Sypiemy do tamtego garażu, to jest otwarty, ten mały. Ta przyczepa na bok, bo ja tylko na boki sypię, no to jakoś się nią wykipruje. A tamtą dużą to nie wiem. Do tyłu cała na pewno się nie podniesie. Jest jeszcze jedna, tak jak mówiłem, ta drewniana w zapasie. Więc jak ja będę sypał, znaczy jak ja będę jechał kiprować, to ta drewniana tam będzie. Dobra, i teraz na tą. Tam jeszcze na tą pronarkę wejdzie niecały zbiornik. Tak jak mówiłem, tam stoi, więc powinienem się wyrobić z kiprowaniem. Ciężki jest wjazd do garażu, ale powinno dać radę. Może wygląda, jakby złoto sypał. To tak się mówi. Sypanie złota, na rzepak czarne złoto.
Jeszcze zbiornik powinien wejść na tą przyczepę. Mała ona jest, powinna mieć nadstawki. Trzeba coś myśleć na przyszły rok. Dobra, na to weszły dwa zbiorniki. Jedziemy to wysypać. Na polu są przyczepy, tak więc sobie powinien poradzić kombajn. Kombajnista jest ogarnięty. Da radę spokojnie. No i mówiłem wam, że tutaj wcofać to nie będzie tak łatwo. Trzeba przodem. O. No nie żartuj, że 60 będzie stwarzać problemy. Kurde, przez te samochody, no dyszel jest wykrzywiony. Powinno pójść. No zależy mi, żeby do lewej strony bardziej. Tak jakoś mi się udało nawet. Muszę wejść zobaczyć, co tam się dzieje. Nie ma nikogo, żeby pokazał. Tu jest beton, tak więc dobrze powinniśmy to wysypać.
I po żniwach. Bizon odjeżdża. I u mnie to będzie na tyle. W końcu się udało ten owies skosić. O matko, ile bocianów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć bocianów na jednym polu. Uuu, to chyba coś wróży. Nic nie będę mówił. Nakosiliśmy, no to tak, tą przyczepę moją małą wywrotkę widzieliście. Tam dwa zbiorniki, no to może z 3 tony. Ta była ważona z owsem, no to wam mówiłem, że około 6. Nawet więcej, teraz jest, zobaczcie, czubata cała fest. To jest tego owsa. I tamta drewniana. A już podejdę do niej, nie będę taki. I tamta drewniana. Też tam chyba zbiornik wysypał, więc 1,5 tony. O, wy jesteście ciekawi, tak? Ile tego jest? Powierzchnia to jest 2 hektary, 6 i 3 to jest 9. I tu z 1,5 9,5. No to coś takiego z 2 hektarów. 9,5, może 10. Sypnął owies, więc z 2 hektarów no trzeba przyjąć 5 ton owsa. Nie jest źle jak na tą ziemię i jak na mnie. Sami napiszcie w komentarzu. Nie powinno być źle. Dobra. Mówię, to będzie na tyle. Ja bardzo serdecznie ze swojej strony chciałbym pozdrowić jeszcze raz Natalię na tym filmie. Natalię, jej brata, rodziców. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. I co? Będę się z Wami żegnał. Do następnego, jak to mówią. Na razie Wam i cześć.